Dzisiaj dowiemy się dlaczego, mimo że branża I T jest jedną z najlepiej zarabiających, ludzie cały czas odchodzą z pracy i szukają nowej. Ja nazywam się Dawid z bloga R W bit kropka p l i zapraszam do oglądania. Cóż, branża I T jest naprawdę jedną z lepiej zarabiających w Polsce. Poziom wejścia jest, y, średni, nie jest bardzo wysoki jak na lekarza, ale też nie jest, y, bardzo niski bądź brak. Dlatego też ta branża jest tak bardzo kusząca dla młodych ludzi. Więc skoro wszystko tak idealnie brzmi, to dlaczego ludzie z różnych prac odchodzą? Cóż, odpowiedzi jest kilka, zacznę od tych najpopularniejszych. Nie oszukujmy się, najpopularniejszym powodem są pieniądze, a w zasadzie ich brak. Wiele ludzi uważa, że zasługuje na podwyżki, jednak ich z jakiegoś powodu nie dostaje, bądź są one mniejsze niż podwyżka wypłaty, kiedy zmieniają pracę. Jest to bardzo częste zachowanie, ale ma na nie wpływ tak zachowanie firmy, jak i zachowanie pracownika. Nie ma tutaj niczyjej winy, po prostu tak zaczęła działać ta branża i musimy się do tego przyzwyczaić. Swoją drogą zapraszam Cię na moje inne materiały, gdzie możesz przeczytać bądź posłuchać o tym, jak rozmawiać o podwyżce, bądź jak się przygotowywać do rozmowy kwalifikacyjnej. Linki znajdziesz na dole. Innym powodem, dla którego ludzie odchodzą, są nie stricte pieniądze, ale brak możliwości awansu w obowiązkach czy nowych obowiązek lub brak rozwoju. Jeżeli ktoś chce się uczyć i rozwijać, a cały czas dostaje projekty, gdzie nie może tego robić, są po prostu dokładnie takie same, nic odkrywczego, to niestety, ale prędzej czy później zmieni pracę. Właśnie dlatego, że ten projekt, y, zacznie go nudzić, a później irytować. Kolejny powód, który wiąże się z tym poprzednim, brak wykorzystania potencjału pracownika w stu procentach. Czyli mówiąc kolokwialnie, pracownik się nudzi albo robi najprostsze prace, mimo że chciałby bądź umie robić coś zaawansowanego i skomplikowanego. Przykład całkowicie wymyślony, to tak jakby programiście kazać cały dzień zamykać listy. Jest to dosyć denerwująca praca, zwłaszcza dla kogoś, kto mógłby w tym czasie programować i się uczyć. Pracownicy często też chcą się samorealizować i mają jakieś swoje plany oraz swoje pomysły na idealną pracę i wtedy też mogą odejść. Przykładowo niektórzy chcieliby pracować dla firm, które wspomagają ekologię, a inni dla Elona Muska, który wysyła ludzi w kosmos. Chcą po prostu zmienić świat. Takich ludzi ciężko zatrzymać w firmie, jeżeli mają swój cel i mają swoje potrzeby, a firma ich nie spełnia. Jest też bardzo często podnoszony argument niedogadania się pokolenia X, Y i Z i jest to faktycznie problem, ale nie aż taki duży, jakby się wydawało. Jednak szefowie starej daty, pokolenia X, zostali wychowani w kulturze pracy, podczas gdy dalsze pokolenia coraz bardziej z kultury pracy przechodzą do kultury samorealizacji siebie w pracy. Czyli pokolenie X człowiek był dla pracy, a pokolenie dalsze praca jest dla człowieka.
I stąd wychodzą te niedogadania się. Czy to dobrze, czy to źle? Wydaje mi się, że jest to dosyć fajny kierunek, ponieważ ludzie będą szczęśliwsi, jeżeli będą robili to, co chcą i to, co lubią robić, a nie to, co jest im z góry narzucone. Aczkolwiek widzę tutaj również problemy firm i problemy zachowań ludzi w firmach. Pracodawca też nie zawsze docenia pracę pracownika, przez co pracownik się zwalnia. I nie chodzi tutaj o docenianie podwyżką, czy premią, czy awansem, czy czymkolwiek. Chodzi po prostu o zwykłe dziękuję. Widzę, co robisz, jest to dla nas przydatne, dziękuję. Czasami nawet takie proste stwierdzenie potrafi podnieść morale danego pracownika na dzień, miesiąc, rok. Także jeżeli jakiś szef to ogląda, dziękujcie swoim pracownikom i obserwujcie to, co robią. Innym powodem, dla którego ludzie odchodzą, jest brak równowagi między życiem a pracą. I oczywiście wiadomo, nie ma czegoś takiego jak równowaga między życiem a pracą, ponieważ nawet po wyjściu z pracy się o niej myśli. Nie da się tego oddzielić taką grubą kreską, że to teraz pracujemy, a teraz już nie. Jednak bardzo często nadgodziny, wyjazdy wymuszone, praca po godzinach nie sprawia, że ludzie chcą w takiej firmie dłużej pracować. Jeżeli jest to z powodu na przykład dokończenia projektu, czy jest to wymagane przez support, czy jakąkolwiek inną rzecz, jeszcze przez jakiś czas jest to ok, do zniesienia, nikt nawet nie będzie robił problemu. Zawsze się przyda ekstra premia za nadgodziny. Problemem jest to, że jeżeli ta sytuacja na chwilę ciągnie się pół roku czy rok, tacy ludzie powoli stają się coraz bardziej wypaleni, aż w końcu z firmy odchodzą. Niestety odchodzą też bardzo często z programowania, bo już nie mogą patrzeć na kod, który pisali wcześniej po dwanaście godzin dziennie. Kolejnym powodem jest to, że niektórzy po prostu czują się za słabi na dane stanowisko, nawet jeżeli są ok. Po prostu wewnętrznie czują, że nie pasują do jakiejś pracy, że źle sobie radzą i nieważne co się powie, czy jak się udowodni im, że ich praca ma znaczenie, jest bardzo dobra, oni i tak zawsze będą negatywnie do siebie nastawieni. Takie osoby mogą odejść na gorsze stanowisko niż byli wcześniej, tylko po to, żeby czuć się lepiej w pracy. I to też jest ok, tylko że niestety strata dobrego menadżera przez to, że w siebie nie wierzy, również jest bolesna, dlatego warto z nim porozmawiać. I chyba takim ostatnim z takich głównych powodów, dlaczego ludzie odchodzą, jest zła atmosfera w pracy, złe dogadanie się ze współpracownikami, bądź złe dogadanie się z szefem. Niestety, ale czasami i to się zdarza, konflikty w pracy, a zwłaszcza z szefem, i tacy ludzie na pewno odejdą z firmy prędzej czy później. Jeżeli jeszcze nie odeszli, to po prostu szukają sobie nowej pracy obecnie. Dlatego jeżeli występują jakieś konflikty, najlepiej je od razu wyjaśnić i albo rozstać się z pełną wiedzą, w pełnej, no nie powiem, że zgodzie, ale jasności tego, co się dzieje, albo nie rozstawać się, gdyż tak naprawdę konflikt był błahy, się go rozwiązało i można pracować dalej. Tutaj bardzo często Trzeba otworzyć się przed obcymi ludźmi, czy przed szefem, czy przed współpracownikami i powiedzieć, że jest taki problem, wystawić się na ich krytykę i przede wszystkim poradzić sobie z nią. I to są według mnie najważniejsze powody, dlaczego ludzie odchodzą z firm I T. Czy uważasz, że są jeszcze jakieś dodatkowe? Daj znać proszę w komentarzu na dole. A ja Ci dziękuję za oglądanie tego materiału i zapraszam na kolejny. Hej!